Wiesz, kto dzwoni?
Halo?
Siema, Marcin mówi, wiesz, kto dzwoni?
Nie.
Nie wiesz? Ej, skasowałeś mój numer?
Słucham? Bartek?
Marcin dzwoni, skasowałeś mój numer? Nie pamiętasz, kto do ciebie na bajerkę w parku podkręcił?
Nie wiem.
Pamiętasz, a wysłałaś mi SMS-a, żebym podkręcił na Mazury do ciebie.
Marcin?
No Marcin z parku, trzy miesiące temu, pamiętasz?
No pamiętam.
No to co, to jak ustawiamy się, tak wiesz, na bajerkę, to tak troszeczkę?
No nie wiem.
O nie wiesz, nie wiesz, nie wiesz, nie wiesz, co? Ej, ale ej, <laughs> ej, szczerze, zrobiłbym ci minetę, że szok. Ej, miałabyś szok. No.
Nie, nie rozumiem.
O, ho, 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 wiem, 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 wiem. To co tam? Ej,
Wracam z pracy.
a ten, nie, bo ty taka troszeczkę jesteś spoza Warszawy, co nie?
Dokładnie.
No. Nie, bo wiesz, ja taki troszeczkę jestem chłopczyk, to wiesz, mieszkam sobie na Woli, tu spojrzę, tam zajrzę, wiesz, tam gdzieś pójdę. I wiesz, znaczy, wiesz, o co chodzi, wiesz, o co chodzi. <laughs> Ej, ale bo w Wołominie mieszkasz, tak?
A skąd wiesz?
No bo przecież ja miałem kiedyś do siebie przyjechać.
Tak.
No, co kiedyś na imprezę jechałem i ten, i... No, pamiętasz. A co teraz, wracasz do siebie do domu, bo w pociągu jesteś?
Dlaczego tak przerywasz tą rozmowę? Ja słyszę twoje drugie słowo.
Aha. A ten, a co, to się ustawiamy?
Tramwajem, jak będziesz mógł, to zadzwoń za
A nie, poczekaj, poczekaj, nie, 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 nie wyłączaj. Ten, to co, ustawiamy się kiedy na bajerkę małą? Coś takiego?
Kiedy?
Co?
Nie rozumiem w ogóle.
No dobra, to zadzwonię później, jak będziesz wilgotna, kurwa. <laughs>